Proszę zobaczyć. Mamy oryginalne. Tu wszystkie po prostu nawet takie podstawowe elementy. Lampka, no nie? Tutaj nawet te okucia, no nie ma tutaj drewniane pewnie było. Te drzwi wahadłowe, prawda? Wszystko oryginalne. Ci ludzie po prostu 1910 roku, dwie wojny, komunizm i nic nie uległo tak poważnie. I tu na przykład mamy te okiennice jedne, które zdjęto. I tu właśnie restauratorzy patrzyli, bo tu są różnego rodzaju owoce. Na każdej okiennicy jest inny owoc. Są jakieś, nie wiem, winogrona, czy jakieś po prostu roślinki. Także to też jest takie detale, które stanowią bardzo ciekawe elementy. No i te schody niesamowite, które mają takie malunki, są z płaskich takich elementów, ale jak pan przy dobrym świetle, to niestety mamy złe światło, po światło pan robi, to one się wydają trójwymiarowe.
Tak, tak.
I coś takiego w rodzaju jak organy, prospekt organowy, no nie?
Tak, tak.
Bo to oni na pewno sami tutaj w warsztatach swoich robili. No i te malunki na suficie, to jest niesamowite, to jest na tynku, także jak będą przesuwali, to fachowcy mówią, nie ma siły, to musi popękać, no nie? Służba kuchenna miała lampki. Jak ktoś w którymś pokoju coś chciał, naciskał guzik i tam na dole przy oknach jest rozkład tych pokojów, która lampka, to się zachowało do dzisiaj. No i te okna, wszystko to jest oryginalne. Tu nie ma żadnego elementu stawionego z okien czy ze stolarki nieoryginalnego. No i pan zobaczy, drzwi malowane są oryginalne.
Tak.
Wszystkie elementy, nie?